W Dzień Dziecka najmłodsi otrzymali wyjątkowy prezent. Otwarto oficjalnie podwórko Nivea. Były zabawy, dmuchańce, malowanie twarzy i mnóstwo uśmiechu.
Bardzo mi się podoba i czekałam na ten dzień, na to otwarcie jak najbardziej. Moi wszyscy z rodziny głosowali na ten plac, żeby on tylko powstał i bardzo się z tego cieszę.
Można tu grać, wspinać się, a nawet można iść tam i trochę po układzie słonecznym trochę się powiadywać.
Naprawdę niesamowity. Najbardziej mi się podoba to do spinaczki.
Podwórko Nivea, choć stoi już od kilku miesięcy, sprawia wiele radości. Dzieci mogą się na nim bawić, ale także uczyć.
Uśmiech dziecka to jest wartość taka dodatnia, prawda, każdego dnia. Cieszę się, że tutaj szkoła zorganizowała to przy okazji Dnia Dziecka. Jest to połączone tutaj z zabawami, też dużo słodyczy. Chłopczyk będzie ciężko.
Dajecie rady? Tak, to ciężko jest.
Ciężko.
Tak?
Podwórko Nivea, co prawda, istnieje już od listopada 2020 roku, natomiast trudny czas pandemii nie pozwolił nam na organizację takiego uroczystego otwarcia, dlatego robimy to właśnie dzisiaj, korzystając z okazji, że to jest Dzień Dziecka.
Przypomnijmy, podwórko Nivea powstało dzięki oddanym głosom w konkursie. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców, rodziców i uczniów udało się pozyskać niesamowity obiekt z wieloma możliwościami, który będzie służył na lata.